Siemanko! Dzisiaj będziemy robili w mieście porządki, bo jak widzicie na tym ujęciu w mieście jest straszny chaos i straszny bałagan. Siemanko. Tak, ale pierw to rozwiejemy wątpliwości. Gdzie jest krab? Nie jest on w sklepie, nie jest w banku, ani nie jest na oknie hotelu. Jest na chorągiewce. Widzicie to? Nie jest na oknie. Jest na chorągiewce. To jest ten nasz słynny pan Krab. Krabik. Także. No. Go też usuniemy z miasta. No. No co, zabieramy się za porządki, ja? O, łapie ostrość. Coś jest nie tak. Co jest? Co tak trzęsie? A. Dobra, jestem. Bieremy się za porządki. Nie wiem, jak to będzie widać, ale tu podjeżdża wywrotka, śmieciarka, albo nie wiem, co to jest. Ładujemy wszystko, jak leci. Później z tego będę chodnik budował w którymś odcinku. A ładujemy wszystko na wywrotkę. No to autko tu fajnie stało. Może tu stać. Tak. Po co to? Ja nie wiem. Przecież drogi są otwarte w moim mieście, no. To też up idzie. No, on tu go zaparkujemy. Pana policjanta. O, dodamy sobie nową figurkę. To jest pracownik banku. To tu ten pan będzie stał. Tak. No już tu lepiej wygląda. Po co tu pan kierownik budowy? To ja nie wiem. Te figurki sobie poukładam. Pododaję do miasta kiedy indziej. A tu? To ja nie wiem, co tu jest. Jakaś ekipa wulkaniczna. O, to jest pan Moj. Pamiętacie go? Macha do was.
Moj. No. No i od razu tu lepiej wygląda. No. O kule. 8 minut. Ja cię kręcę. Dobra, na razie. <laughs> Żegnam się, narka.